Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Towarzystwo było u mnie, to widzieliście na poprzednim filmie. Rozjeżdżają się właśnie do swoich domostw. Jedźcie bezpiecznie.
Stefciu.
Wszystko to, co się umówiliśmy, nie daję żadnych piesków.
Dasz mi tego pieska? Daj mi, Stefcia.
Nie daję żadnych piesków. Nie bójcie się, pan zostaje.
No, Lejla jest typowo twoje, ale Stefcio?
Stefan też mój.
No wiem, ale no podziel się.
Dużo psów potrzebujących, także możesz sobie wybrać.
Nie, ja wolę tego takiego pięknego.
O.
Ale ja prowadzę motor.
Już go znam.
O. Dobra. Jak tam? Jedziecie?
Jedziemy.
Dobra. No bierzcie, jest kluczyk w stacyjce, nie ma?
Nie ma właśnie żadnych.
Nie ma, czekamy za kluczykiem.
Aha. Już wam daję.
Tu jest tylko
Nie, nie, ten to ja jeżdżę. Tamtym jeździ Srejle. Dobra, pojechali. Zamykane na kłódkę. A ja na wieczór, bo i tak muszę te sałatki zjadać. Bo po terminie są. Słuchajcie, dwie sałatki, kawałek kiełbasy i chrzan. Świąteczny. Coś ci kiełbasa nie smakuje, nie wchodzi. A Stefan pożarł, bo ja prawie nic nie ruszyłem. On teraz je już będzie zje na siłę, bo Stefan zjadł swoje. Idzie zakopać. Stefciu to zjadł taki duży kawał. Swoje zupę. Witam dnia kolejnego. No co, kawa przyszła razy 3 z Amazon Cafe. Oczywiście zamówiłem. Trzeba się rozbudzić. Słuchajcie, nie wiem, czy się już przywitałem. Chyba się przywitałem, a jak się nie przywitałem, to witam wszystkich. Koszulka firmowa, jeszcze stara, ale jeszcze ją dobijam. Słuchajcie, plan jest taki, że dzisiaj muszę jechać za miasto, odebrać mój work permit, bo dostałem na kolejny rok i moją wizę biznesową na kolejny rok. Wszystko jest ok, tylko jadę to odebrać. Później muszę się spotkać z Marcinem albo wcześniej i jeszcze z innymi i to troszeczkę na mieście się pokręcimy i poopowiadam wam, co knujemy, bo ważne rzeczy się dzieją w naszej ekipie. Że odebranie paszportu mi się opóźniło, bo przerwę mają teraz. Mam spotkać się też z Marcinem i Marcin też jakieś teraz coś tam robi. Palmy będzie wyrywał i tak dalej później. Za jednym razem. Także wezwałem do siebie Wojtka Intruza, palmowy vlog. I no i zaraz powinien przyjechać. Srejle się wynurzyła w trybie sportowym, przynajmniej ze względu na ciuchy. Na sportowo.
Jest Wojtek. Robimy też przegląd sprzętu. Ja mam takie z Saramonic, jeszcze jeden taki. Do tego są wyjścia mikrofonów krawatowych. Można, nie trzeba.
No ja też krawatówkę mam do tego jeszcze.
Gdzie jest ten drugi, nie? I one do 50 metrów mi łapią. To jest końcówka pod iPhone'a. Bez przewodówki, bardzo dobre. Intrus ma Rode'a. Do 200 metrów ci łapią.
Do 200 metrów łapią, tak.
A czemu tu pozaklejałeś? Jakieś kody masz?
Nie, tam po prostu nie chciałem, żeby brandingu było widać. Miałem wszędzie, wiesz, zaklejone, bo denerwuje mnie reklamowanie Rode, jak mi...
Nie, nie, ale trzeba się pokazywać, że mamy dobry sprzęt.
No.
Że jeździmy na dobrym sprzęcie. No bez przesady. To ja bym tu musiał, nie wiem, wszystko, Hirosy zakleić, bo nie chcę brandingować i tak dalej. Wiesz, o co chodzi.
Wiem.
Jedziemy na dobrym sprzęcie, trzeba się pochwalić. A z nowości GoPro 12 z modem.
Z modem, tak.
No, elegancko. Ile kosztował mod?
Około 80 dolarów. Trochę taniej niż w Polsce.
A kamera?
A kamera 400 dolarów, też taniej niż w Polsce.
GoPro 12.
GoPro 12, tak.
I elegancko. A tak, żeby mój gość tutaj przegryzł, to kiełbasa i sałatka od Mańka. Spróbuj sobie.
Próbujemy sałatki od Mańka. Jak smakuje?
O właśnie. No zaraz powiesz wrażenia. Na razie zjedz trochę, nie będę cię teraz nagrywał.
Pierwsze. No jakbym wrócił do Polski.
Nie? No kiełbasa też Polacy robią.
No, kiełbasę to już znam.
Także weź sobie.
Kiełbasa to jest absolutna rewelacja.
Masz chrzanu trochę?
Taka naczosnkowana, taka pachnąca. Miód w gębie.
Zajadaj, nie przeszkadzam. Trzeba jakieś szczepki powycinać i będzie siać, szczepić owoce. Nie owoce, tylko kwiaty. I mówię do Strejlej, żeby wzięła tej wody, bo w tej są jakieś tam drobnice, jakieś robaczki, jakieś kawałki korzenia, kawałki trawki, kawałki wszystkiego. A woda z kranu, no to pewnie charakteryzuje się tym, że w wodociągach dodają jakieś chemię, która ma za zadanie zabezpieczyć przed wszystkimi żyjątkami, bakteriami, grzybami. Oczywiście okej, ale też ma za zadanie, żeby wszystko, kurde, biologiczne zabić z tej wody. A tutaj będzie miała wodę z jakimiś, kurde, mikroelementami, bym powiedział. Tak mi się wydaje. Tak, nie znam się na tym, ale tak to wysnułem i tak zaproponowałem. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Byle nie z basenu, bo jest wczoraj chlor dodany.
Nice.
Very nice. A że co, będziesz to teraz spryskiwać tą chemią? Nie. No może zakiełkuję. Przyszła Lejla do pana trochę posiedzieć u pana.
Zdrowe pieski. Pani wczoraj badała i stetoskopem i mówi i płuca, i bicie serca, czy jest czyste, arytmia. Ja się na tym nie znam, ale no przeprowadziła trochę tych badań i mówi, że są wszystko jak najbardziej w porządku. Wiadomo, jak one gdzieś tutaj latają, no to te odrobaczanie. Ja mówię, to my też sobie musimy zrobić. Ja wczoraj kupiłem tą tabletkę, mi dała, to raz na 3 miesiące. To jedna tabletka w kilogramach na 2 psy była wystarczająca. Oczywiście Lejla dostała dużo mniejszą dawkę, ale ja dzisiaj będę chciał kupić inwermektynę dla nas, nie? Dla mnie i dla Strejlej. I to się bierze też na wagę pod organizm. I się bierze raz i po 10 dniach jeszcze raz, bo to robactwo, co zginęło, to z nich wychodzą jeszcze jakieś tam robaki. No tak tłumaczył mi kiedyś lekarz, także trzeba wziąć od czasu do czasu, szczególnie jak się tu mieszka, jak się tutaj je i jak się tutaj ze zwierzętami obcuje, nie? No, odrobaczające tabletki. Jest to normalne. Wszystkim, co mają zwierzaki, polecam notabene. Słuchajcie, ja też czekam cały czas na odpowiedź Marcina, bo ja robię mocną ekipę, robimy mocne projekty, naprawdę mocny projekt i mam problem ze spotkaniem się z Marcinem, w ogóle przedyskutowaniem pewnych spraw i muszę tak z nim stanąć zero-jedynkowo dzisiaj i jeżeli dzisiaj mówię oficjalnie, no nie uda się mi z nim spotkać, co przekłada, co godziny, bez przesady, no ale byliśmy umówieni, później znowu coś, teraz ja piszę i tak dalej, bo to ja próbuję Marcina wciągnąć. Cała impreza odbędzie się, jak Marcin w to nie wejdzie też. No to także, no tyle mówię tutaj, nie? Że czekam na Marcina odpowiedź, jak nie, no to trudno. I zobaczymy, czy Marcin będzie w naszym teamie, czy nie. Palmowa ekipa. I mówię, że wychodzę Marcinowi naprzeciw, a nie jest niezbędny jakby do tego wszystkiego, ale no jest bardzo potrzebny. Przydałby się, o, tak powiem. A wy gdzie już? Ja tu dzisiaj palmy pościnałem tą dużą. Trzeba to wynieść. A byliśmy śmieci wyrzucić. Stefcio rządzi u sąsiadów. Jakiś kot tam jest czy coś. Co Lejla, Stefan? U sąsiadów byłem, a tu mają agencję turystyczną. Także tu 10 osób pracuje, to tak z partyzanta, ale oni tylko Francuzów obsługują, więc tutaj nasza baza. Mówię, może byśmy współpracowali z Polakami.
I tym sposobem bogowie będą nam sprzyjać. Bo Australia te wszystkie kwiaty, tutaj co robi szczepki, postawiła w tej świątynce, a ja ją czasem myję, spłukuję, jak podlewam kwiaty. I widzę, Australia też zrobiła porządek. Także bogowie będą nas mieli w swojej opiece. Miejmy nadzieję. Może ten? A może ci? A może ta bogini? Słuchajcie, Marcin się odezwał, ale proponowałem gdzieś tam restaurację. Faktycznie stwierdził, że ona się później otwiera, no ale on teraz jest na lunchu, to on nie wie kiedy i tak dalej, i tak dalej. Ja naprawdę nie chcę, żeby później było, że ja coś zrobiłem i nie dałem mu szansy. Bluzgam przez to Wojciecha tutaj, bo jestem napięty już.
Ale Wojciech gruboskórny, jakoś to znosi.
Gruboskórny. Pytam się Marcina, czy jesteś sam? Nie jest sam. No to gdzieś pójdziemy, mówię, dobra, jadę do niego teraz i zobaczymy, bo on musi kurwa w ogródku coś porobić, bo coś tam, coś tam, coś tam. No, są sprawy ważne i ważniejsze między nami mówiąc.
Jak można tak traktować prezesa?
To narka i do zobaczenia. Leć, bo się spieszysz. No, cześć. Dobra, Marcin udzielił mi audiencji i jadę na spotkanie. Gdzieś z boku usiądziemy, bo nie jest sam i obgadamy sprawę. A kogo my tu spotykamy, co? Dobra, jadę do Marcina na spotkanie. A później odebrać mój paszport i work permit, bo mam wszystko zrobione. O, właśnie zamówiłem wino, pani przyniosła. Ale ja, no, not all, just glass. Widzicie, jak to wygląda? Zamawiamy wino i dostajemy, panie biegną do sklepu. Nawet w takiej restauracji, nie? Marcin, zobacz, no to jest restauracja na, byśmy powiedzieli na raz, dwa, trzy, ile? 30?
50 osób. Z 50 osób spokojnie.
Ile? Więcej, no 50 osób, nie? Zobaczcie, restauracja konkretna, bardzo w centrum i oni na zamówienie wina jadą do sklepu. I mi tutaj stawia, nawet nie wie, nawet zdążyła zerwać cenę ze sklepu i tak naprawdę nie wie, co mi postawiła chyba, nie? I jesteśmy przy Pub Street centralnie, Marcin. Dobra, ale a propos, dogadałem się z Marcinem.
Can you open?
Jest. Aha, you don't know how to open.
Yeah.
Ona... <laughs> Dobra, Marcin pomoże otworzyć wino pani, bo ona nie wie, jak otworzyć. Wszyscy piwo pewnie tu piją, nie?
Nie wiem, przyznam się szczerze, moja druga wizyta chyba tutaj.
Że w ogóle nie ma ludzi. Piwo po 50 centów widzę jest.
No to jest standard tutaj, wiesz, w tej części.
O ja pierdzielę. Ale nie, no konkretna knajpa, jesteśmy w centrum. Dobra, dogadałem się z Marcinem, że się nie dogadałem, tak Marcin?
No na tych... Tak, chyba na tych zasadach się nie dogadaliśmy, tak.
No to już wiesz, bo mam miniaturkę, jak sobie ręce podajemy, a zrobię teraz taki, jak jest znak ten przekreślony, wiesz, o co chodzi?
Zgrzyt.
Z Marcinem nie da się dogadać. Będzie tytuł.
Nie idzie się dogadać.
No, no.
Upsy daisies.
To nalej mi takiego konkretnego, za to, że oni nie wiedzą, jak polać nawet, to nalej mi konkretnego, niech mi policzą jeden kieliszek. Zresztą kto płaci rachunek tam?
Ja.
A, no to lej, lej, lej więcej. No.
Tak.
A for service, you don't know how to do it for service.
<laughs> Yeah, okay, it's like two, okay?
No.
Yeah, like two, please.
Yeah, okay, so it's two, okay, no problem. Two, okay.
To dawaj więcej. Dobra, Marcin, ja jeszcze muszę jechać dzisiaj.
Two.
Yeah, because expensive. <laughs> Two, we got one only 250, you know.
Expensive?
Okay, no problem, no problem.
Okay, cheap, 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 cheap. No problem. My friend Martin pay.
No, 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 no.
Dobra, kolejni goście wchodzą. Czy tylko udają? Dobra, słuchaj, Marcin. Czyli dogadaliśmy się, nie dogadując się.
Tak, ustaliliśmy, że w warunkach, które po prostu istnieją, w zupełnie różnej sytuacji życiowej naszej, no nie jestem w stanie zaangażować się w projekt, bo mam życie swoje, mam co drugi tydzień dziecko, mam zupełnie, jakby zupełnie to jest nie do połączenia.
Zostajemy niezależni. Projekt.
Nie do połączenia.
Marcin, ale zawsze z szacuneczkiem nasza palmowa ekipa do popasa. Mówię ci to i wiesz, dlatego dążyłem do tego spotkania, bo troszeczkę czułem, że ty nie czujesz.
Nawet czułem, czy czuję, czy nie czuję, nie w tym rzecz. Jeżeli ja bym widział jakby, że inaczej, że zarobi, to jest jedna sprawa, ale to nawet nie o to chodzi w tej chwili.
Co to zarobi? Nie wierzysz w nas?
Nie w tym rzecz, nie, bo ja wierzę, że wy zarobicie. Ja mówię ci, ja mam inne priorytety, no. Ja mam dziecko i ja nie mogę, ja wiesz, jestem dostępny co drugi tydzień, powiedzmy, tak? Co drugi tydzień, ale też nie do końca. Bo wypada mi czasami to, mam gości u siebie, muszę coś tam pojechać, muszę komuś coś pomóc załatwić. Nie jestem dyspozycyjny po prostu, no. I tyle, no. I to wiesz, tak jak...
Dałeś mi już ponad, nie, prawie 4 minuty. Daj mi jeszcze 10 sekund, będę miał 4 minuty nagrania. To też się liczy dla palmowej ekipy.
Ja tylko chciałem w takim razie powiedzieć, że życzę wam powodzenia, życzę szczęścia i zaróbcie, zaróbcie. Jak wy zarobicie, to ja gdzieś tam zarobię w końcu.
Pewnie tak.
Tak myślę.
No. Ale już wtedy wchodzisz na innych warunkach.
Wchodzę czy nie wchodzę? Można zarobić bez wchodzenia. <laughs>
Można. Dobra. Marcin, będziesz U nas eventowcem. Mam nadzieję, że będziesz na eventy się pokazywał. Nagrywał oczywiście.
Niewykluczone, no. Niewykluczone.
No, to już kwestia do gadania poza kamerami.
Tak jest.
Co ci wolno, co nie. Na backstage'u.
Wolno, co nie.
Na backstage'u. Będziesz wjeżdżał, jak na backstage'a na Fame wjeżdżają i wiesz, tam nagrywają. Na backstage'u. Co się działo dzisiaj, nie? Dobra. My zawsze zostajemy w dobrych stosunkach. Lewą.
Tak, była prawa, jest lewa.
Dobra. Są nasi Bułgarzy. Słuchajcie, ale naprawdę w Bułgarii ja oglądałem rzeczy. Jeżeli będą w Bułgarii, to może ja kiedyś skorzystam, żeby coś kupić, bo róbcie wtedy taką, można powiedzieć, nie wiem, agencję, nie agencję, pokazywania tego, nie?
Są możliwości. Są możliwości.
Ale kolejny raz za jego.
Za jego.
Chciałem tylko powiedzieć, że twoje wino to największy wydatek. Żeby nie było, zobacz. Żeby nie było.
Gościsz prezesa, to się z tym licz.
Faktycznie, faktycznie.
No, słuchaj.
Gościsz prezesa, to się z tym licz.
Adam wyciąga kamerę.
Szlachta się bawi.
Przepraszam, czy można cię objąć? Możesz, obejmij, proszę
Szlachta się bawi.
No.
bardzo, obejmij.
Szlachta się bawi, proszę bardzo.
Tak, no.
Stolica płaci.
Aparacik.
Jak wyłączysz kamerę, to skanceluję tą płatność, tak? I wtedy ty płacisz.
No.
<laughs>
Tak nie będzie.
A jest rozdzielność rachunków?
Marcin, że...
Majątkowa, tak.
Przyjechaliśmy do Polaka Ślązaka, który wynajmuje takie oto stroje. Ma tutaj taki cały salon. No i tutaj mamy, jakby panie przyjechały, od razu mycie włosów, strzyżenie i stylizacja. Ja się na to z Maciejem nie załapię na pewno.
Nie, to nie nasza bajka.
<laughs> Chociażbyśmy mieli chyba tanio.
Tak, ale no, że jest chociaż ktoś po polsku, będziesz mógł gdzieś sobie zrobić, a dużo, dużo się
Ja poproszę coś do picia.
Kto pamięta, Ślązak, który był u mnie w Sihanoukville, jeszcze nie miał nic, a już ma tyle.
Pewnie, że pamiętam.
A gdzie tuk-tuk?
Masz głowa i chuj, to?
To kombinuj.
Tak. Od zera do milionera. Proszę bardzo.
Piękne dziewczyny cię otaczają.
On ma więcej dziewczyn niż...
Słuchaj, wszystko co chłopacy zamawiają na mój koszt.
Okej.
Dobra, to ja fryzjera.
Może być. <laughs> Może być Jack Daniels. Nie ma problemu.
Ja po dziecko jadę.
Wszystko jest.
Wszystko na mój koszt.
Jackiem?
Mogą brać whisky, wszystko.
Jackiem? O, mleko najdroższe.
Okej.
Słuchajcie, żegnam się. Zapraszam wszystkich tutaj też.
Tak jest, przyjedźcie, zapraszamy,
Tak jest.
No i kiedyś do Bułgarii pojedziemy.
pośmiejemy się, pogadamy.
Pojedziemy, pojedziemy, ale przedtem jeszcze, bo Natalia już jest na fryzurze.
No ale już jest na fryzurze.
Ja nie.
Dobra, ja muszę uciekać, bo jadę po paszport i po ten, nie?
Do zobaczenia.
Dobra, trzymajcie się.
Heja.
Cześć wam.
Cześć.
Na razie, cześć.
Dobra, ja muszę jechać po paszport. Marcin pojechał po dżunku. No i tyle, nie? Mógłbym zostać z chłopakami, ale nie na tym życie polega. Trzeba działać dalej, bo ja mam swoje rzeczy. Z Marcinem, tak jak mówiłem wam, żeśmy się dogadali, że nie robimy nic wspólnego, więc taka miniaturka była też, jaką widzieliście, bo już mam pomysł na nią. Tutaj też to Polacy wypożyczają stroje tradycyjne, żeby sobie zrobić zdjęcie. Niech im się darzy.